Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A San Andreas. Dzisiaj kolejne wyzwania. Jest godzina około dwunastej. Świeci słońce, widzimy, że nie pada deszcz, ani nie ma żadnej zawieruchy i nie ma misji.
Hey, damn leg.
Okej. Trzeba iść do tego gościa, tam pewnie jakaś misja się zawsze znajdzie. Zobaczymy, czy jest odpowiednia pora. Jest odpowiednia pora.
Hey, Ryder, what the hell you doing?
Katalizator!
Nigga, I couldn't find that wet I buried, so I'm making my own.
Ooh, strong.
It's easy, fool.
Man, don't do that. You'll saute the both of us.
Morning, boys.
Nie dotykaj tego, motherfucker!
Man, who you calling boy, fool?
O, o!
Well, what should I call you?
Gliny kręci bimber, a to gliny.
Midget? Prick.
Man, fuck you.
Bitch, get out of here.
Fuck you. Co to jest, gościu?
Mmm, smells good. What's cooking? Where's mine?
Man, just chill out, all right? Move. Yeah, sweat me.
Mmm, my wife loves this stuff, man. Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way.
Okej, czyli będzie coś z pociągiem. To mi się zaczyna podobać.
It's got a, how you say, little something, something for the boys.
No, myślę, że to będzie ciekawe. Ale czy oby na pewno będzie bezpieczne?
I bet.
Szczerze przyznam, że nie wiem. Eee, nie wiem, zobaczymy za chwileczkę. Jest gościu, jest wóz. Eee, do pociągu z bronią. Oh shit, to będzie naprawdę niezłe.
You drive, C J, seeing as you Mister Driver and all.
Dobrze, że nie ma żadnego tutaj pierdzielenia.
Ah, not your shit again. Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man.
Tutaj w prawo myślę. Aj! Oj, uderzyliśmy i mało nie uderzyliśmy w policję.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Policja minęła nas bez sensu, kompletnie nic nie zrobiła.
Ah, I ain't riding for your shit, man.
No a my spokojnie możemy jechać dalej.
Good. Means you'll concentrate on the road then.
Fuck you! Fuck me!
You love to give a homie a hard time.
Okej, dohamowanie do lewego zakrętu, niczym w Formule
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
By nagging them to death?
jeden. Kolejny piękny prawy zakręt, pięknie w niego weszliśmy.
Watch the road, motherfucker. The road.
Wyjeżdżam na prostą startową, jest pociąg.
Yeah, here we go.
<laughs> Goście, siemaneczko.
That's our train, all right. Shit, look like some Northside Vagos got it first.
O shit, ja przejechałem naszego gościa. Shit, kolejny. Kolejny. Pięknie, pięknie. Czy ktoś jeszcze? Chroń, chroń pociąg przed bal, jakimś tam Bolsy Street.
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Man, we gonna smoke those baller assholes.
Okej, ładuj broń, stary. Kolejny gościu. Kolejny pysk, kolejny pysk.
Go check out the train, C J.
Tak jest. I do misji, i do misji. Oj, życie nam się troszeczkę tutaj, widzę, mm, sfrizowało.
Damn, what is that?
Chill out, fool.
No i będzie kiepsko, będzie kiepsko, bo życia nie mamy za dużo, a także broni nie za bardzo.
We gonna be right behind. Throw me some boxes, C J.
Okej. Okej. Kliknę wyrzucić mocniej, wtedy pójść L M do żu, okej. Yes!
I got it.
Oh yes! Tak jest. Tak jest.
Keep 'em coming.
Tak jest, kolejna. Mamy minutę na to.
Bullseye.
O je, wybuchające. Tak jest, kolejna, jeszcze tylko trzy. Fuck off. Tak jest.
Trying to kill me.
Ty chcesz mnie zabić?
Can't stop.
Kolejna, jeszcze jedna.
Okay, C J, that's all I can carry.
Tak jest! Wszystko, co mogę ponieść. Teraz zajebiście.
Hop in the car and cab out, fool.
I tupnij w gaz, głupku. Jedziemy dalej.
Man, we got one time on our tail.
Oh shit. Policja. Trzy policje nas gonią, tak więc jest niebezpiecznie.
C J, you driving like a bitch.
Shit, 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 shit. No i tutaj będzie gorąco. Jak już trzy policje nas gonią, to jest naprawdę gorąco.
Police, C J.
Przemalujemy się, nie będą nas widzieć.
Ain't never gonna catch this gangster, fool. Head back to Grove Street, fool.
Policje. Okej, wyjeżdżamy. No powiem wam, że takie malowanie samochodu to ja bym naprawdę chciał, chociaż widzimy, że wcale ono nie jest takie piękne. No i jedziemy do naszego, do naszego miejsca, do naszej miejscówki, do naszej skrytki. Trzy policje nas już nie gonią. W sumie można powiedzieć, że jeszcze nas tutaj obserwują, ale widzimy, że już nie, już nie i wygraliśmy, wygraliśmy tą misję. Mamy tyle koksu i tyle wszystkiego, że, my roz-, że możemy rozwalić całą dzielnicę. No ale dobra. Siemaneczko, chłopcy.
Damn, homie, your stuff was tight.
Yeah, you too, homie.
L B's coming over to stash the shit.
Okej. Pięknie zaparkował, idealnie. No, delikatny kontakt ze ścianą.
Okay, later then.
Okej, nara, ziom, nara.
For life, C J. For life, you heard?
Jest ziom. Respekt, misja została ukończona. No, kaski za bardzo nie mamy, ale pójdziemy sobie do domku i weźmiemy sobie, zapiszemy naszą grę. Mm, myślę, że tutaj powinno się nam... E, powinno, należy nam się to oczywiście. Okej, jest już dosyć późno, bo jest dwudziesta trzecia. Zobaczymy, czy jakieś misje są dostępne. E, czy coś tutaj będzie. Tutaj misji już nie ma, tam jest kolejna, ale tam są jeszcze do góry na mapce, widzimy jakieś tam misje. No ale pierw zrobimy sobie ten główny wątek. No i zobaczymy, co u niego, co u niego słychać.
Ziomal się chyba opala w stroju.
Hey, Ryder. This nigga low.
Się najarał i się opala. Pięknie. Siemanko, ziomuś!
Yeah, C J.
Dlaczego nie kończyłem szkoły wyższej? To jest dobre, dobry tekst.
Cause you been dealing drugs, man, since the age of ten.
Hoko! Yo! Od dziesiątego roku życia!
That ain't it.
What the fuck?
<laughs> Cause you had put hands on that teacher for wearing baller colors.
<laughs> No, that ain't it either.
Siemaneczko. Okej. Wsiadaj do vana z Ryderem. Okej. Fuck off, fuck off. Jedziemy. Cofniemy, cofniemy. Oj, przejdziemy tamtym, tamtym przejazdem. Myślę, że będzie najlepiej. Nasi ziomkowie tutaj są, nasi ziomkowie tutaj pilnują.
Think you can roll this van without killing us both?
No a my sobie poradzimy.
Hey, Ryder, where we going?
Myślę, że bez większego problemu.
Ocean Docks.
Nie możemy za bardzo tego samochodu poobijać, bo jednak nam się przyda nasi ziom
How we get this van? It wasn't outside when I came through.
My homie L B, he like a clockwork ninja.
ziomkowie.
Real dependent, like son.
Tutaj było bardzo blisko, ale jednak bardzo ładnie wyszedliśmy z tego zakrętu.
Give it a rest, man. I lost my little brother, and now I lost my mom.
Okej. Jedziemy. Tutaj koleś z bronią sobie żyje.
Don't matter how much shit the city throw at you, C J, you gotta stick by your homie.
Nie chcemy tutaj poturbować jakichś gości, bo oni później wy-, po prostu wychodzą z samochodów i nas strzelają i takie różne, ale prawdopodobnie będziemy coś kradli, bo mamy duży samochód, także on na pewno się tutaj przyda. Czerwone światło, ale my jedziemy dalej. Nie będziemy się tym za bardzo tutaj przejmować. Mm, oj, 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 daleko trzeba będzie jechać. Musimy zobaczyć mapkę, prawdopodobnie tutaj. Mm, zobaczymy sobie mapę. Gdzie my mamy dojechać? Oho, tutaj. Czyli zaznaczymy sobie to na naszej mapce, no i możemy cisnąć, cisnąć, ile tylko fabryka dała. Oj, tam się coś działo, tam koleś rozwalił wszystkie lampy, ale szatan drogowy niesamowity. Eee, tak więc dobra. Tutaj chyba w lewo skręcimy, będzie najlepsza opcja. O, ziom, sorry. Oj, sorry. Przeżyłeś? Ups, nie. <laughs> Kasa leżała, nie będziemy zbierać, bo by nas gonili. No ale dobra, tu widzimy jakieś lumpy stare, wszyscy do pracy dojeżdżają, jakaś tutaj widzę huta, także różne, e, różne inne rzeczy, tam są gwiazdki policyjne, fajna dupeczka sobie idzie, a my idziemy dalej do naszej misji. Jakaś brama jest, pewnie się otworzy. Okej, ziomy.
This is the spot. National Guard Depot.
O, wojsko.
Man, this shit look real serious. Are we up for this?
It's National Guard, fool. Weekend soldiers. Ain't no match for Grove Street O G.
Okej. Okej, mamy tylko tą broń, fajnie. Zarąbiście.
Now stay cool.
Fuck off! Tak jest! Czy ktoś jeszcze? Okej. Jest kolejny gościu.
No i co ja tutaj mam zrobić? O, jest, okej, chyba to. Strzel w przelicznik, tak jest.
Nice job, C J.
Yeah!
Thought that was a suicide mission for sure.
Motherfucker, przejechałeś mnie, gnoju! Ty chamie! Ty frajerze!
You want me to shoot you as well?
Pięknie! Headshot!
Now open the warehouse and keep these motherfuckers peeled.
Pięknie, headshot. Kolejna broń do naszej kolekcji. Tak jest, ilość amunicji się oczywiście zmieniła. Zwiększyła.
Yeah.
Kolejne rozwalenie i jest gościu.
Back that van up in here.
Tak jest. Pysk, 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 pysk.
Not a big idiot.
Oh yeah.
I watch our backs while you use the forklift to collect the crate.
Pięknie! Wsiądę sobie na tego frajerskiego.
Okay, homie, let's load this shit up.
Okej. Okay. Ustaw widły pod pudłem, wtedy unieś je do góry, aby coś tam użyj num. No okej. Chcę używać i co? Nic, nic tu nie robi się, nic się tu nie robi. Okej. Q i F w lewo, w prawo. No dobra, nie za bardzo wyszło. Znowu będziemy mieć broń, okej. No i co jest? What the fuck is it? Dobrze, że to nie jest na czas, bo byśmy dali klapę. No i ja chcę to zrobić, tylko nie wiem jak. Jak ja to mam unieść? No jak chcę to unieść, za bardzo się nie da. Mm, wiecie co, zobaczę sobie opcję, opcję klawiszy, gdzie jest właśnie, e, gdzie jest właśnie mm, num dwa. Mm, gdzie my tutaj to wszystko mamy, chociaż w sumie to są może klawisze pojazdu. E, prawy, lewy, num dwa, aha, tutaj, okej, spoko, spoko, spoko. E, end, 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 delete. End, and delete, okej. Teraz powinno być wszystko dobrze. Jest, dokładnie tak, what the fuck.
Shit, C J, shit.
Co jest, stary? Strzelasz w nich? U, shit, wypakowaj to, wypakowaj to. Nie możesz zginąć.
You gonna stay cool now.
Fuck, fuck. Fuck, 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 fuck. Szybciej. Szybciej, szybciej, szybciej. Dokładnie tak. Co jest? Nie chcę tego. Yeah, pięknie go wiozę.
There's too many damn weekend soldiers.
Fuck off.
Yeah, it's heat. What you gonna do now?
Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś tu idzie, czy nie za bardzo? Chyba się mnie boją. Okej, obrót trzysta sześćdziesiąt. Na dół opuszczamy, bierzemy kolejne. Okej, do góry, do góry.
Okej. Wysiadam z samochodu. Kolejnego gościa musimy rozwalić.
What did you expect? It's America.
Tak jest, pysk.
They crawling out the woodwork.
Spoko ziom. Kolejną skrzyneczkę. Ryder, on troszeczkę już dostał po dupie, ale mam nadzieję, że przeżyje. Podjechać trzeba ładnie, bardzo ładnie. Okej. Okej, jest, leży gościu. Jeszcze jest jedna skrzyneczka. On powinien sobie poradzić bez większych problemów. Musimy to opuścić. Na dół, na dół, frajerze. Okej. Kolejna skrzyneczka do samochodu.
There's more outside. Punk ass National Guard.
Fuck off. Okej. Dawaj.
You happy now?
Tak jest. Kolejna skrzynka. Gdzie tu są kolejne jakieś skrzyneczki? Są tam na dworze, więc musimy je wziąć. Okej, opuścimy, opuścimy to w końcu. O, shit, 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 shit. Rozwali nas gościu.
Yeah, got a gun in your face, huh?
Pięknie.
Shit, C J. Shit.
Shit, C J, sit. Siadaj, frajerze, nic nie mów lepiej. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Za długo zwlekaliśmy. Misja się niestety nie powiodła, e, więc wcale nie będzie tak prosto, jak mogłoby się wydawać, nie? E, nieważne. Kurczę, no szkoda wielka. E, więc wczytamy sobie naszą, e, wczytamy sobie nas, naszą grę może, czy coś tutaj takiego jest. E, no rozpocznij nową grę, wczytaj grę oczywiście, wczytamy sobie tą grę i przejdziemy tutaj jeszcze raz. Teraz już powinno się udać. E, dwudziesta trzecia. Tak więc zobaczymy, pójdziemy do tego gościa i jeszcze raz pojedziemy na to lotnisko, tym razem szybciej. Będziemy starać się tą misję wykonać. Ja wiem, że niestety nie za każdym razem się uda, no ale niestety mamy teraz czerwony wóz, więc może akurat się udać. Drogę już mniej więcej znamy, więc, więc akurat będzie, będzie git, myślę. Pasowałoby kupić jakąś broń, no niestety tej broni nie mamy.
You think you can roll this van without killing us both?
Pasowałoby kupić jakiegoś shotguna, żeby tych kolesi po prostu rozsiekać.
Hey, Ryder, where we going?
Ocean Docks.
How we get this van?
Czemu koleś nie ma jakiegoś karabinku, to ja naprawdę nie, nie, nie wiem.
It wasn't outside when I came through.
My homie L B, he like real Unlike some of them motherfuckers.
Eee, czy możemy jechać tędy? Lepiej jechać tędy. Mm, tak więc dobra, wykonamy sobie tą misję, mam nadzieję, że się powiedzie tym razem.
Forget the rest, man. I lost my little brother, and now I lost my mom.
Don't matter how much shit the city throw at you.
Teraz idziemy dużo lepszym, dużo lepszym miejscem, właśnie tędy było dużo, dużo szybciej.
C J, you gotta stick by your homies.
Yes.
Pojedziemy sobie prosto, pojedziemy sobie oczywiście mostem. Wyjedziemy na tą główną, główną drogę. Więc powinno być git. Cała ta baza wojskowa, myślę, że, że jest bez problemu do, do obrąbania z tej broni, czy tam z czegoś. Że powinniśmy sobie tam w miarę naszych możliwości z tą właśnie oto misją poradzić, okej. No spoko, ziom.
This is the spot.
Well, look at that, a gun.
Fuck off. Fuck off. Tak jest. Tak jest.
Nice job, C J. Thought that was a suicide mission for sure.
Spoko, ziomal.
You know what this is?
Now open the warehouse and keep these motherfuckers busy.
Fuck off, ziom.
Okay, we in. Move it, Ryder.
Fuck, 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 fuck. Tak jest, wózek widłowy, okej.
I watch our backs while you use the forklift to collect the crates.
Okej, i teraz od razu w dół, od razu w dół.
Okay, homie, let's load this shit up.
Od razu, od razu, od razu do tego samochodu. Okej, kolejny. No teraz powinno się już powieść, myślę, że bez większych problemów. Aj, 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 ta skrzynka się przewróciła. Co jest? Okej, kolejna skrzyneczka. Do góry. Nie, nie tak. Dobra, pięknie, kolejna teraz. No dawaj, stary, dawaj. Tamta jedna skrzynka się przewróciła, ja nie wiem, co ja z nią zrobię, no ale nieważne. Będę próbował, będę się starał z całych sił swoich.
Shit, C J. Shit.
Palę gumą, palę gumę. No fucking shit, no co to się dzieje z tymi skrzynkami? Opuszczaj to. Okej, kolejna skrzynka jest. Okej, kolejna skrzyneczka. Okej, położy się pięknie, teraz opuszczamy na dół.
It's too many damn weekend soldiers.
Podnosimy. Nasz koleś w miarę jeszcze żyje możliwości. Musimy sobie jakoś z tym poradzić. Okej, wyjdziemy z samochodu. Wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Yeah, it's a gun.
Tak jest.
They got more crates outside, C J.
Tak jest. Kolejna skrzyneczka. Jeszcze dwie. Podniesiemy ją do góry.
They crawling out the woodwork.
Spoko, ziom. Spoko, ziom. Mam nadzieję, że wytrzymasz jeszcze. Okej. Wytrzymaj, jeszcze tylko jedna skrzynka. Wytrzymaj, wytrzymaj. Jest, udało się. Podniesiemy tą skrzyneczkę. Jest ich tutaj dwóch aż. Okej.
Come on, C J. We got enough.
Uciekamy!
C J, get up front and drive us out of here.
Uciekamy, C J!
Now you better shut up.
Fuck off. Do auta, czy jak? Jedź do kryjówki! Tak jest, ziom. O kurde. O kurde, ścigają nas kolesie!
L B got us a spot in Roseville.
Ściga nas wojsko!
Damn, man, these idiots just don't give up.
Tutaj dzieje się bardzo dużo.
What's happening back there?
Jest niesamowity pościg, widzimy, że krew się leje.
Part-time soldiers got a chip on their shoulder.
No, tutaj będzie ciekawie.
Nice rhymes, man. Hey, we real heavy.
Jedź, ziomal.
Toss some crates.
Jedź, ziomal.
All right, check it out. Sound the horn, I throw a crate out.
Nie, nie wywalaj tego, co żeśmy załadowali. Nie, nie rób mi tego. Musimy jechać do kryjówki. A, i samochody tam lecą w powietrzu. Zaraz powinien ten samochód wybuchnąć. Policja jedzie, nasi tutaj są, to nie są nasi. Jedź do kryjówki, tam widzimy te hamery, oni strzelają. E, więc musimy tutaj pokazać swoje umiejętności.
I ain't rolling with you no more, man, till you off that water, homie. It mess with your mind.
Swoje umiejętności, zobaczymy, czy się uda.
Whatever you say, fool. You don't know what's going on.
Tutaj jest z, tak nasza niezbyt dobra
And what that mean?
I ain't listening to no more of your bullshit.
kryjówka. Dogonili nas.
We got the guns. You ain't no gangster, homie.
Okej, chcą strzelać, niestety im się nie udaje.
You watch Move. I don't want no trouble. I keep it real.
No to nasza kryjówka jest dosyć daleko stąd.
You wouldn't know real if it came and hit you in your cheeks, homie. Which it could do if it gave you a hit first.
Tylko gdzie to miejsce jest tej kryjówki? Czy tutaj gdzieś w lewo, czy w prawo?
I ain't listening to you, Carl.
Chyba tutaj gdzieś w lewo. No za chwileczkę to się, to się myślę okaże i zobaczymy.
What in fuck's name are you doing?
Strzelają, pojechali nie w tą stronę, co w ogóle trzeba. What the fuck? Kurczę, gdzie to jest? Tu jest w ogóle jakiś e, dziwny zakątek. Oj, shit, wjechali tutaj do środka, chcą w nas strzelać, opona poprzebijana. Jest kryjówka.
Okej, tutaj mamy wjechać. Jakaś muzyczka w ogóle, zmienię to radio, bo jest wieśniackie. Okej, jesteśmy.
That shit was tight.
Tight? Man, that shit was shit.
To gówno było gównem, no jak żeby inaczej.
Say you down for the homies, but all you do is complain.
Okej, respekt, jest. Misja ukończona, zero kaski, niestety pistolecik jakiś tutaj mamy. Mm, raczej tutaj nie kupimy sobie żadnego samochodu, ani nic takiego, chociaż w sumie tamto wojskowe było, jednak się nie uda. Policyjny wóz. Okej. No niestety się nie da. Dużo policjantów, e, dużo akcji, dużo ciekawych sytuacji. Myślę, że odcinek całkiem fajny. Bardzo dużo ludzi po mieście chodzi. Okej, wezmę sobie ten samochód, bo stoi tak bezczynnie. Okej. Ups, policja mnie goni. Okej. Wezmę sobie mapkę, wezmę sobie mapkę i zobaczę, gdzie jest nasz domek. E, nasz domek jest gdzieś, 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 kurczę. Nie poznaję tych okolic. Okej, tutaj już chyba coś kojarzę.
Inbreeding makes you dumb, huh?
Fuck off! Tutaj teraz w lewo jesteśmy w naszym pięknym, pięknym domku. Samochód myślę, że spokojnie można włożyć sobie do garażu. I powinniśmy go zostawić w tym garażu. Pięknie. Wysiądźmy, wysiądźmy z niego, no i wychodźmy. Okej, stary, wysiadaj. Myślę, że można spokojnie zapisać sobie grę. Ten odcinek trwa już wystarczająco długo. Przeszliśmy niestety tylko jedną misję, która była dosyć, dosyć, dosyć konkretną misją. Fajnie się w to wszystko, myślę, grało i zapraszam was bardzo serdecznie na kolejne odcinki. Trzymajcie się ciepło, cześć!